Nowy repertuar w postaci czterech utworów i reszta zgrane kawałki z pierwszej płyty, jeden chyba pierwotny, który był na demówce.
Już na tą płytę trochę pracujecie, prawda?
Tak, tak, pracujemy bardzo skrupulatnie, każdy jakiś tam nowy materiał przez lupę patrzymy muzycznie i staramy się, żeby to było jak najlepiej, jak, jak najlepsza jakość. Co z tego wyniknie, zobaczymy. Jesteśmy w trakcie produkcji i
To będzie coś nowego w, w przeciwieństwie do tego, co było na pierwszej płycie, czy to będzie cały czas ten trend?
nie, no materiał jest o wiele dojrzalszy, myślę, i wszyscy tutaj mamy to samo zdanie. A no idzie to bardziej w taką y, jedną y, wąż, węższą stronę muzyczną, a nie tak, nie tak rozległy wachlarz jak na same ręce.
Impreza nam się bardzo udała, jest fantastyczna pogoda, fantastyczna atmosfera, mnóstwo ludzi. Za chwileczkę wystąpi Natalia Kukulska, więc wszyscy będziemy się wspaniale bawić. Inwestycja, która jest planowana, czyli całkowita przebudowa amfiteatru, budowa nowej sceny, nowych garderób, nowej widowni, całość będzie zadaszona, więc na pewno no jest to jakieś utrudnienie, jeżeli z punktu widzenia organizacji imprez w tym samym czasie, prawda? Ale myślę, że poradzimy sobie. Mamy scenę rozkładaną o wymiarach dziesięć na dwanaście metrów, jest to dosyć duża scena i planujemy właśnie organizację wszystkich imprez plenerowych w przyszłym roku właśnie tutaj na terenie obok amfiteatru.
Dzisiejszej zabawy jak co roku wypijemy z panem dyrektorem po kufelku piwa, ale bezalkoholowego, bo nam na scenie nie wolno i to jest cała tragedia, ponieważ podlegamy pod ustawę antyalkoholową. Jakbyśmy wypili prawdziwe, to byśmy się jutro tłumaczyli na Powstańców dziewięć.
Pan burmistrz niech mówi za siebie, ja nie podlegam tej ustawie.
Jak pan nie podlega?
Ja nie podlegam, panie burmistrzu. Ale mimo wszystko, za Żywiec, za mieszkańców, za powodzenie miasta Żywiec.
Za wszystkich tutaj obecnych, wszystkiego dobrego.
Whoa, be by your side, black and white. Whoa, light, whoa, light, whoa, be by your side.
Black and white, yeah, yeah, yeah. Black and white. Black and white.